Okej. Okay. Dobra, to jest na razie taka scenka początkowa. Okej. Godzilla. Wiem, jak to się wymawia. Było takie krótkie. Podnieśli cenę karnetu bojowego o pięćdziesiąt fałdolców. Jak przełączę sobie na Battle Royale, to dostanę? Dostanę scenkę, dobra. Jakby to jest sezon bazowany na Japonii, to od razu widać. Jakby nawiązania do kultury, w ogóle tutaj samuraje jakieś, ninja, tam była Godzilla. Czy tam nie wiem, jak to się wymawia. Słyszałem też od znajomych, że właśnie są jakieś broken miecze. I się zaczynam bać. No tutaj kolejne jakieś nawiązania ogólnie do mitologii. I bossy wyglądają na... To jest chyba boss. Nie wiem w sumie. Kurde. <laughs> Czekaj. Czy dobrze widziałem, że on skoczył od ściany? Jakiś duży boss. Okej. No i Godzilla. No. Ale karnetu dzisiaj nie kupujemy, bo znowu mam sto za mało fałdolców jak na razie. Trwa do dwudziestego pierwszego lutego. Znowu zmienili Fort... Yy, znowu zmienili tego Battle Passa. Ale szczerze... Szczerze wygląda spoko. Dobra. Miaunja. Nie, spoko skinek, myślę. Drugi styl chyba preferują bardziej. Jade, to już od razu widzę, że coś z samurajem. Albo coś w tym stylu. Daruma. No ten taki, ten taki trochę basic wygląda, szczerze. Nic specjalnego, chociaż ten drugi styl spoko. Po raz kolejny w karnecie. Okej. Okay. Całkiem spoko skinek. On mi kogoś przypomina. No, nie skomentuję nawet. Po prostu to nie jest oryginalny skin, także nie ma co komentować. I tutaj ostatni styl skinków. Całkiem spoko ten drugi styl. W ogóle lotnią jaką ma. Nie, i godzi... To będzie skin. Ja nie wierzę, nie. Ja po prostu nie wierzę. No klasycznie na najdalszą miejscówkę chyba lecę. Ogólnie mapa fajnie wygląda. Ja nie będę tutaj udawał jakiegoś znawcy, ale coś ogólnie, jeśli chodzi o samą mapę, mi się podoba. I zmiany w sensie trochę, trochę w kulturę japońską jestem. Okej. Nowa strzelba? Dobra, a ten drugi leży, czy jeszcze nie? Mi ścięło i nie zobaczyłem. Okej. Okay. To jest O P.
O. To jest zarąbista broń. Jest na jedną pestkę. Dosłownie, kur- jedna pestka i on ginie. Dwie. Okej. To jest bot do wynajęcia. Ło. V. Nie stać mnie. Na mapie... Nie, na mapie jest pokazane. Chwila, chwila. Oj. Aha. Serio. Weź ty mi... Tacy ludzie nawet mi nie przeszkadzają, po prostu mnie wkurzają. Czy to są medaliony? Znowu? Nie, to nie jest katana. Chwila, co to jest? Nie, to jest klinga tajfunu. Okej. Nice. Dobra, gdzie jest? Aha, se teraz zniknął. E, jak mówię, znajomi mi mówili, że te miecze są O P. Ale chyba mówili o mieczu z bossa, a że ten jest bardziej zbalansowany, czy coś takiego. Ale już nie pamiętam do końca. Okej, co to jest? To nie jest przedmiot. Nie? Duszek. Nie mogę go zastrzelić. Mam teraz tego duszka zanieść tam. Jest w ogóle nowy pociąg. Okej. Zwróć duszka do kapliczki. O. Okej, i co teraz dostanę? Czy to był po prostu wolontariat? No to się podnosi teraz. Dar wiatru. O! Jakaś strzel... Chwilę, dar wiatru. Co to jest? Co to jest dar wiatru, kurde? O! Z wyposażonym kilofem poruszasz się szybciej. No rzeczywiście. No ja już wolę tą klingę. Ja tego nie mogę użyć po raz drugi. O! O, o, o! Mam ofiarę.
<laughs> Nawet nie zauważyłem tego. No on chyba... <gasps> Motory są z powrotem. Jest. No dosłownie zwracają rzeczy z tego. Który to był rozdział? Sezon drugi lub trzeci rozdziału czwartego? Dosłownie te motory wtedy ostatnio były. Chyba. Jeszcze wtedy była ta klinga kinetyczna. Ciekawe, ile jest tych kapliczek na mapie. O! Oj! Nie! Boże! <laughs> Głupi błąd z mojej strony, przyznaję. Nie mogę, nie mogę dać gotowości. Aha. Biegi na ścianę. Jakieś lądowanie z przewrotem. Skoki z półki po sprincie. Kopniaki w ścianę. Stojaki na klingę tajfunu lub skrzynia żywiołów. Trochę to jest jak kopia tego, no tego sezonu któregoś z rozdziału czwartego. Tylko że tutaj ulepszyli trochę rzeczy, bo tam niby miały być te nowe mechaniki ruchu, ale chyba nie działały aż tak dobrze, jeśli dobrze pamiętam. Dodatkowo przywrócili te miecze, znaczy dodali nowe. Dobra, jest mieczyk, ono proszę. Jest ofiara. Oj. Oj. <laughs> Łatwo? Jeszcze z drugiej strony, tak? Na górze czy na dole? Na dole, okej. Łatwiutko. Serio? Ja się tutaj już wczuwam w miarę. Czy będę miał leczenie może? Bo do, do movementu mam już katanę, to... Movementu niby nigdy nie za wiele, ale jednak. Pływanie daje zdrowie i osłony tobie i pobliskim pływającym towarzyszom. Nice. O kurcze. To jest ten żółw. To był bot po prostu. O, rusza się. Nie ma. Mogę się strzelić w oko. Nic nie robi. <laughs> Dobra, ja się zaczynam już w to wczuwać, nie? Oj. Czemu mam na tym... Ej, czemu mam na tym taką ciemną otoczkę? Na tym pistolecie maszynowym. W ekwipunku w sensie. Kolejny glitch, jej. No. Nie, nie, on wie co robi chyba. No nie. To nie był N P C, tylko nie to. Ja to ogólnie nagrywam z samego rana, także ten. Tu jest jedyny widoczny boss. Tu są w ogóle jakieś oznaczenia samuraja. O, te starsze motywy też są. Jak mi ich brakowało. Oj. Coś nowego. Maska oni ognia. Czy są jakieś inne? Okej, maska oni pustki. Dobra, dla testu.
Okej. Jakiś portal. <laughs> Czy coś. A to po prostu ogień. Nie wiem nawet, czy to podpala. E, dobra. Ta amunicja się zużywa, ale się odnawia, tak? Czy nie? W sumie nie wiem. Rzuć rozdarcie pustki, teleportuj się do wyrwy w pustce. Oj! Nice. Czekaj, nie. Chwilę. Tutaj to sobie zrobię. O! W sumie nieźle. <laughs> Fajna ta zabawa w sumie. <laughs> Szkoda, że to wydaje dźwięki, także widać to na wizualizacji, ale ja bym się tym aż tak bardzo nie przejmował. Okej. Dobra, rozumiem. Pokonaj Shoguna X. Oj! <laughs> Okej, on ma... On ma tak ze dwa razy tyle H P, ile normalny boss? Albo... Albo więcej. Nie, dobra. Nie! Boże! Dobra, przynajmniej nie mogę spaść z tej wyspy. Tyle dobrego. A kurczę, jeszcze kolejni ludzie. Ty. No teraz się zaczyna prawdziwy Battle Royale, nie? On, on chyba zabił tych pozostałych, tak mi się wydaje. Jest szans... Ja mogę go dobić. Nie, nie mogę go dobić, okej. Pozwolę mu podejść na chwilę, tam.
Okej. Czy zlikwidowałem Shoguna? Nie. Dobra, mam, mam katany, mam medalion. Boże. Dobra, to jest rzeczywiście broken, to mi daje efekt niewidzialności. Nie wiem, czy tam coś jeszcze było. Ja stąd spadam. Nieograniczony sprint i niewidzialność podczas sprintu. Jestem w top trzy. Jeszcze się biją. A to był w ogóle ten typ z góry. <laughs> Został zabity. Oj, oj, nie, nie! Okej. I od razu mnie jeszcze z lobby wywaliło. Gra uległa awarii, przepraszamy bardzo. Byłem tak blisko, mogłem do tego typa nie strzelać. To raczej będzie już ostatnia gra. Jakby, tak żeby jeszcze kilka rzeczy zobaczyć. Yy, raczej coś mogłem jeszcze przegapić. Zresztą były te znaczniki na mapie, także ten. O, o właśnie o tym mówią. To jest, a to, to jest ta skrzynia... Skrzynia żywiołów, tak to się nazywało. Także stawiam po prostu na przetrwanie i żeby wszystko odkryć. A ja to targetuję w ogóle przeciwników. Okej. Fajnie. No, sto. Zarąbiście. No. Zapomnijcie, że cokolwiek mówiłem o graniu bezpiecznie, okej? Dobra, to jest boss. No bo... Taki mini boss bardziej, ale... I on... Czy on jest tak na... On jest po prostu mini... Mini takim samym jak był tam na wyspie? Czy coś w tym stylu? Znaczy, ej, ej, on coś wydropił. Się... Czy to jest dar? Wreszcie spokój, chwilę. Dar pustki. Powalenie graczy ujawnia innych graczy w okolicy. No. Spoko. To jest jednak szansa, że jest więcej tych darów. Oj. Patrzcie, jaką fajną niespodziankę można komuś zrobić. Znajdę może więcej tych skrzynek. Obstawiam, że one się wrespią w takich, no bardziej specjalnych budynkach, jakby tych tematycznych bardziej, jak ten. Czyli, o! No, ta to jest ta skrzynka. Dobra, jest niby pociąg, ale ja na to nie wskoczę, bo to jedzie do burzy. Ale jest... Wygląda trochę inaczej, ale chyba jest po prostu taka sama skrzynka jak w poprzednich sezonach.
Dopóki tamci są zajęci sobą, ja polecę na bossa. Oj. Dobra, zginąłem już. Indiana Jones po mnie przyszedł. Oj. Dwa H P. Nie, już nie żyją, nie? Serio, że akurat teraz zaczął mnie lagować, nie? Ta gra jest ustawiona. W tym odcinku, widzowie, to by było na tyle. Ogólnie mam nadzieję, że wam się spodobał. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym odcinku.